Idzie sobie Penny, idzie sobie Penny, a tu nagle robi jumpscare'a. Siema, tutaj TYmonster, a dzisiaj razem z Penny Penny.
Play a game with me, would you?
Dzisiaj razem z tatusiem najukochańszym, ulubionym.
Nie jesteś mój ulubiony.
Z tatulkiem. Jezu, jakie ty masz brudne okulary.
Dzisiaj opowiem wam o top 10 moich ulubionych postaci bohaterów.
Innymi słowy, to co chciał Tymon <laughs> przekazać wam, to że przed wami lista 10 najlepszych postaci według Tymona, które są superbohaterami.
Którzy są...
Większość z nich, z tego co Tymon powiedział, jest z uniwersum Marvela.
Tak.
Mało kto jest z uniwersum DC, szczerze mówiąc.
Tylko jedna osoba.
Tylko jedna osoba. No dobra, no dobrze, no to lecimy.
Ale spodziewacie się go.
To miejsce 10.
Miejsce 10, na nim się znalazł, uwaga, Iron Spider.
Iron Spider, Iron...
Ale nie ten Iron Spider. A w sumie wszystkie Iron Spider, które wystąpiły. Są jego dwie wersje.
No.
Ta z Avengersów.
Hey, nice to meet you. Oh my God!
Ale w serialach, komiksach oraz w innych rzeczach Iron Spider był czerwono-złoty, jak sam Tony.
Okej, no to tak.
Miał bardziej moce Ironmanowe, tylko że jeszcze strzelał pajęczyną czasami.
Iron Spider, miejsce 10, miejsce 9.
Na miejscu 9 znalazł się Spider-Ham. Nie, nie taki ham z twojej klasy.
Jak z mojej klasy? W mojej klasie nie ma hamów żadnych.
Yum, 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 yum. Don't worry, people. It's 100% beef.
Czyli szynek.
Szynek, no właśnie, ham to znaczy szynka.
Oto Spider z szynka.
A wiesz, że hamburger, wiesz co oznacza? Szynkowy burger, co? Nieprawda, hamburger to jest nazwa z miasta, pochodzi dlatego.
Właśnie Hamburg.
Z miasta Hamburg, dokładnie, teraz wiecie więcej.
Pomyślałem o Hamburgu.
No i dobra, i co z tym Spider-Hamem? A to nie Spider-Hrum?
Po angielsku nazywał się Spiderham, pisze się.
No tak, i kim jest Spider-Ham?
To jest pół pająka, pół świnka.
Czy to jest Peter Porker? Porker, nie? Pork. Porky. No i dobra, ale czemu go...
Mi się najbardziej podobała ta wersja z Multiversum Spider-Man.
Okej, Spider Into the Multiverse, tak?
Tak.
Okej.
Other way, other way, other way, other way. Do animals talk in this dimension? Because I don't want to freak them out.
To jest w ogóle świetna kreskówka, polecamy wszystkim.
No. Film.
No film, no film.
Film animowany Disneya.
Film animowany Disneya.
Ale on jest Disneya?
No właśnie nie wiem, czy nie Sony. Podejrzana sprawa. Uwaga, niesamowite miejsce ósme to...
Star-Lord.
Star-Lord.
Star Lord, czyli postać z Guardians of the Galaxy.
Tak, jak się on nazywał? Quimby?
O, Jesus. Peter Quill jakoś tak. Peter na pewno, nie?
Peter Pettigrew.
Peter Pettigrew. Nie był to Peter Pettigrew. Grał go na pewno Chris Pratt, tak się nazywa ten aktor, który go grał.
Mi się on podoba z jego pewności siebie, z jego głupstw, z jego <laughs> żartów, które wychodzą na suchary czasami.
No. Czyli on jest jak Chris Pratt, dokładnie. Chris Pratt w każdym filmie.
What are you doing? I'm distracting you.
Jak ty kiedyś zobaczysz filmy z nim albo seriale takie jak Parks and Recreation, to właśnie taki Chris Pratt jest.
Oh, I'm sorry. I didn't know how this machine worked.
No i co tam z tym Star-Lordem jeszcze? W której części on był Guardians najlepszy?
Jeśli... Najlepszy chyba był w drugiej.
W drugiej części?
Mhm.
I co tam, bo tam był motyw chyba z jego ojcem jakiś, nie?
You shouldn't have killed my mom and squished my Walkman.
Tak, z jego ojcem Yondu.
Egoś.
Znaczy nie, on...
Nie, ale on uważał, że Yondu to jest jego ojciec, bo on się nim opiekował i tam była taka wzruszająca scena naprawdę z Yondu.
A tak. Tak. Mhm. W pierwszej.
To w pierwszej było?
W pierwszej części został porwany.
Nie, no w drugiej. No ja wiem, ale była wzruszająca scena potem, no, z Yondu.
A.
Natomiast jego ojcem był ten Ego, tak?
No tak.
You destroying our chance.
To taka planeta.
Był pokazany w komiksach jako po prostu planeta, która nie była nawet jego ojcem, która ma brodę oraz oczy.
Całkiem normalne. Pozdrawiamy Marvel. Dobra.
Ale, według mnie mam teorię na temat niego.
No.
Bo Marvelu tak naprawdę było 7 kamieni nieskończoności, a nie 6.
Aha.
Thanos na razie rękawica tylko umieściła takie 6. Ale zapomnieliście, ale jest jeszcze jeden.
No.
Kamień Ego.
Kamień Ego.
I tutaj teoria, czy
Że to jest on tym kamieniem, ta planeta jakby.
może to rdzeń jest tego.
Może rdzeń. Miejsce siódme.
Miau.
Black Panther. Tak? Black Panther na miejscu siódmym. Jak Black Panther ma naprawdę na imię i nazwisko?
Ten, Childish Gambino.
Jak się nazywa naprawdę?
T'Challa.
Nie Childish Gambino, tylko T'Challa. W sensie to Boseman. No dobra, nieważne kto to go tam gra. Chadwick Boseman, on się chyba tak jakoś nazywa.
Ich naród jest bardzo zaawansowany technologicznie, ale wykorzystują nadal takie stare motywy afrykańskie, takie jak obsmarowywanie się takimi prochami.
Zaawansowany technologicznie. Aha.
Could we all just wrap it up and go home?
Albo na przykład korzystanie z dzid.
Jest zarówno i tradycja, jak i nowoczesność, czyli dosyć jest to zbliżone, szczerze mówiąc, do kultury nie Afryki, a Japonii. Tak naprawdę.
No.
Japonia, która jest bardzo zaawansowana technologicznie, a jednocześnie mocno stawia na kulturę i na dawne jakby rzeczy z nią związane.
Tak, na przykład jak są demony Oni.
Oni na przykład. No i dobra, ale czemu ten Czarna Pantera tak ci się podoba?
Mi się ogólnie jego najbardziej kostium oraz jego sztuki walki, jego <laughs> zabójczy brat, jego Killmonger.
Killmonger? Okej.
Lubiłem jego motyw. Na początku on się pokazał jako ćma.
Jako ćma.
Miał maskę ćmy w normalnych ubraniach, a potem się pokazał jako taka czarna pantera.
Maybe we can still heal you. So you could just lock me up? No.
Czarna Pantera, dobra, miejsce szóste.
A w sumie żółta pantera. Iron Man.
Miejsce szóste Iron Man.
Iron Man! Iron Man!
I wolisz go od Iron Spidera?
Tak.
Okej, no dobra, dlaczego?
Jest starszy, bogatszy.
No, Peter Parker nie śmierdzi groszem, to prawda.
Taki w pewnym sensie taki makwacz troszeczkę tylko.
<laughs> Więc no to dobre porównanie.
Makwacz tylko, że za bogaty.
Jest to taki, znaczy chodzi ci o to, że Tony Stark jest ekscentrycznym gościem,
Back in the game.
który jest, on jest takim połączeniem trochę Sknerusa McKwacza z Bruce'em Wayne'em, tak mi się wydaje.
Samolubem w niektórych momentach. No tak, z Bruce'em.
Obaj są bogaczami i ich największą jakby bronią są pieniądze, bo żaden z nich w sumie nie ma mocy, prawda?
No tak, nie mają mocy żadnej.
Ale z drugiej strony, jak było z rękawicą nieskończoności, on ją założył, prawda?
Iron Man.
I pstryknął palcami.
Aha, ale on specjalnie tylko, żeby zabić Thanosa.
No okej.
Ale też sam skonstruował model takiej rękawicy.
Dobra, miejsce piąte.
Batman!
Batman.
Wspomniany wcześniej Batman.
Bruce Wayne, no dobra, Batman.
Też bogacz, tylko że nie chodzi mi...
Czyli ty lubisz bogatych, tak? O to chodzi. Może Donald Trump jeszcze.
Batman mi chodzi o jego brutalność. On jest lepszy na pewno od T'Challi.
No. A T'Challa też jest brutalny.
Lepszy
A T'Challa zabija swoich wrogów, a Batman nie zabija.
Ale Batman jest jeszcze straszniejszy.
To Batman jest brutalniejszy, ale nie zabija, a T'Challa nie jest brutalny, ale zabija.
On jest według mnie bardziej straszniejszy.
Straszniejszy jest Batman, no dobrze.
Rycerz nocny, rycerz.
Nocny rycerz.
Oraz jego wrogowie.
No i jego wrogowie, no dobra, no ale Batman, tak? A z którego filmu najbardziej ci się podoba Batman?
A, <laughs> najbardziej z Lego.
Always bet on black.
Najbardziej z Lego. To tam jest wyjątkowo brutalny, powiem ci. Wyjątkowo brutalny Batman tam jest.
<laughs>
I po prostu radzi wrogów, zostawia klocki z wrogów. No dobrze, Batman. Miejsce czwarte zatem.
Glut.
Glut. Kim jest glut?
Ma moc <laughs> luźnego gluta.
Ma moc luźnego gluta, to jak Tymon jest chory, to to jest jego ulubiony superbohater.
<laughs> Luźnego.
Tymon zamienia się w luźnego gluta. Taki wyluzowany glut. Ej, ziomek, weź mnie nie wysmarkuj, mordo, please.
Ale nie, tak naprawdę to jest Groot.
Groot, okej.
I am Groot.
Czyli Vin Diesel w swojej najlepszej roli.
Vin Diesel.
Tak, Vin Diesel go gra.
Yo soy Groot.
Ogólnie jest w pewnych momentach czasami jest zabawny. Pozwolił stworzyć Thorowi ten, Stormbringera.
Stormbringera.
Let's make something clear. This one here's our booty.
A zgadnijcie, jak wygląda Thor z innego z uniwersum zwierząt.
Jak?
To jest żaba.
Żaba?
Tak.
Thunderfrog. No dobrze, lecimy dalej. Miejsce trzecie. To już podium.
Rocket Raccoon.
Rocket Raccoon, tak?
Tak.
Czyli zaraz po Groocie Rocket Raccoon.
Tak.
Okay. Time to be the captain.
Rocket jest zabawny, <laughs> jego śmieszne teksty.
Do you want to go to space? You want to go to space, puppy?
No dobrze, okej. No, czyli Rocket Raccoon na miejscu trzecim, brązowy medal. Zresztą on sam jest dosyć brązowy, więc pasowałoby.
No.
Miejsce drugie.
Tutaj też pasuje kolorystyka i on też jest strażnikiem galaktyki.
No, kto?
Aaaa!
Drax.
I must cut through it from the inside.
W pewnym sensie jego brutalność jest pokazana śmiesznie.
Czyli najwięcej bohaterów wziąłeś ze Strażników Galaktyki, bo aż czterech.
Tak. No bo oni są śmieszni.
No dobrze, o czymś to świadczy. Najwyraźniej było błędem zwalnianie reżysera, moi drodzy. Disney, pomyśl troszkę, no. Dobra, dawaj.
No.
A nie, on już wrócił.
Give me your face on that camera.
You got it.
James Gunn, reżyser.
James Gunn?
Przez 2N. Dobra, no to dawaj. Dlaczego Drax na drugim miejscu? To bardzo wysoko.
On w pierwszej części nie był zbyt taki ciekawy w niektórych momentach, ale w tych bardziej końcowych bardziej był nawet spoko.
No.
Ale bardzo mi się podobał, jak patrzył się ciągle tam przez 2 godziny na Star-Lorda oraz na Gamorę.
Czemu się na nich patrzył?
Jadł orzeszki.
Oh, dude, how long have you been standing there?
Bo oni coś tam gadali.
Bo się kłócili ze sobą?
Nie wiem.
Aha.
A on na nich się po prostu patrzył i jadł <laughs> orzeszki. Jakby to było kino.
A, okej. I dlatego jest na drugim miejscu.
Tak.
Widzicie, wystarczy, że jecie orzeszki, jak w kinie jesteście na drugim miejscu.
Albo jeszcze zabijacie w śmieszny sposób.
Albo zabijacie w śmieszny sposób. A skoro przy tym jesteśmy, miejsce pierwsze.
Deadpool!
No tak myślałem, że to będzie Deadpool.
Was not counting.
Więc tak pomyślałem sobie, że będzie to Deadpool. Czemu Deadpool?
Nieśmiertelność, niekulturalność.
Best apologize before the... Yeah. That.
Nieśmiertelność i niekulturalność. Czy ja zauważyłem, że ty idziesz tropem raczej tego, kto cię bardziej śmieszy, że to nie są takie, że pompatyczne, że wow, on dokonał bohaterskiego czynu, ten superbohater, tylko śmieszniej pierdnął niż tamten drugi.
Śmieszne. Właśnie.
Mówiłem. To jest klucz Tymona.
<laughs> Zamieni się w tego Jokera.
Oh! I promise this gets worse for you, big boy!
Jest brutalny, przeklina, jest zły, jest w połowie dobry, ale w większości zły i śmieszek, jak Freddy Krueger. W pewnym sensie.
Nie, ja nie wiem, z kim mieszkam, <laughs> szczerze mówiąc. Coraz bardziej się zastanawiam. To było nasze ostatnie spotkanie. Idziemy cię oddać, niestety, do twojej rodziny pawianów Deadpoolów. <laughs> Słuchajcie, dla kontrapunktu ja podam swoje trzy ulubione postaci. I Hellboy,
Aha.
i V z V for Vendetta,
Nie znam.
i Rorschach ze Strażników, i Wolverine,
Kim jest Rorschach? No tak, Wolverine.
Batman, no i Deadpool, więc jest gdzieś sześciu. No ale Lobo chyba rzeczywiście wygrywa z nimi wszystkimi.
To więc 7.
No. Nie pamiętam dokładnie ile, to jest moja lista, cicho tam być. Dobrze, żegnamy się z wami. Dziękujemy, było bardzo miło, sympatycznie, że...
Niesympatycznie.
Nie?
Zrujnował mi życie, walnął mnie w kolano. Te chore kolano.
A to właśnie nie w chore.
O, się w chore.
Teraz się w chore dopiero walnę.
Nie, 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 nie.
No dobrze.
No to się żegnamy. A, i nie zapomnijcie zostawiać komentarzy. Jeśli chcecie zobaczyć w ogóle jakąś top listę na temat Godzilli albo innych rzeczy, to proszę napisać komentarz.
Tymon się upiera, że chce listę o Godzilli. No i dobrze. Jeżeli chcecie listę o Godzilli, to piszcie w komentarzach.
Właśnie. O wrogach Godzilli.
O wrogowie Godzilli. <laughs> Już?
Ja nie reaguję.
<laughs> Na razie, pa.
Dawaj suba, lajka i komentarz. TYmonster!